9000 złotych za zlecenie. Komu się to podoba? Hej, dzień dobry. No więc za chwilkę, za niecałą godzinę będę prowadziła wywiad dzisiaj z jedną z naszych uczestniczek już wielomiesięcznych, Bogatego Fotografa Ekspert. Także zobaczymy, co u Joasi Pyster-Okupnej, która dołączyła do nas na samym początku, jak to u niej wcześniej wyglądało, jak wyglądała jej historia, co było nie tak, co potrzebowała zmienić, co zrozumiała i jak teraz działa, że jej miesiące to są teraz głównie regularne miesiące za 10K. Także zapraszam Was serdecznie. Oglądajcie, obserwujcie. No i co? I widzimy się. Dzień dobry. Ja zaczynam od śniadanka, w którym będzie tatar. <laughs> Jestem na keto z moim mężem od już jakiegoś miesiąca ponad, czy 2 miesięcy prawie. Sporo straciliśmy, także fajna sprawa. A tak wracając do tematu, to za niecałą godzinę mam wywiad z moją studentką ekspert, która zrobiła niesamowicie duże, duże, duże postępy w ramach tego, ile zarabia i w jaki sposób wygląda u niej teraz biznes fotograficzny. Także no już się nie mogę doczekać, na pewno na dniach go opublikuję i zobaczycie, jakie podejście teraz ma Joasia i co tak naprawdę się zmieniło w jej życiu w ramach dołączenia do nas, do eksperta.
No i nie trzeba było długo czekać, bo okazało się, że otwieracie program Ekspert. No i tutaj zaczęliśmy współpracę od samego początku i tak naprawdę można powiedzieć, że dla mnie pierwszy miesiąc Eksperta to był właśnie wybuch <laughs> taki, że tak naprawdę wszystko się, to co już zaczęłam wdrażać, nagle okazało się, że działa.
A ja już po wywiadzie, kochani, zarąbisty wywiad wyszedł, słuchajcie, o tym, jak Joanna tak naprawdę od 300 zł doszła do, i tam się dowiecie, do ilu za sesję zdjęciową i jak to u niej wygląda w miesiącu, jeśli chodzi o jej przychody i co się zmieniło w trakcie czasu pracy z nami, bo my pracujemy ze sobą już od lutego, więc to już jest kupa czasu. Dowiecie się, co Joanna zrobiła, co zmieniła, jak wyglądały jej początki, jakie miała na początku problemy i z czym tak naprawdę do nas przyszła. Więc myślę, że będzie to też taki mega wartościowy dla Was wywiad, którym no, być może niektórzy z Was się nawet z tym bardzo mocno zidentyfikują. Także jutro prawdopodobnie już będzie publikacja tego wywiadu i zapraszam, kochani, śledźcie. My już odebraliśmy Kajusię, Paweł właśnie pojechał po Ksawerego do przedszkola, natomiast ja przed chwilą na grupie dostałam informację o nowym boomie i ten boom, słuchajcie, wyglądał tak.
9000 złotych za zlecenie. Komu się to podoba? I to jest właśnie nasza studentka ze szkoły sprzedaży, słuchajcie. O to chodzi, że im dalej idziemy w kierunku tego, żeby cenić siebie bardziej, żeby rzeczywiście uwierzyć w siebie bardziej, tym bardziej wychodzi nam to. Po kolei, krok po kroku, robiąc nowe rzeczy, nowe oferty, jakby poznając tematy sprzedaży, poznając tematy konsultacji i tego, jak to powinno wyglądać, zaczynamy nabierać na tyle pewności siebie i zaczynamy nabierać na tyle umiejętności sprzedażowych, że to po prostu zaczyna działać. Gratuluję serdecznie, Magda, jestem z Ciebie mega dumna i cieszę się i czekam na kolejny boom. Tymczasem America comes to us, czyli widzę się za chwilę z kolejną uczestniczką konsultacji, które wykonujemy teraz jeszcze na ten moment, na co dzień, dla osób, które chcą zmienić swój biznes, przeanalizować go i zobaczyć, co warto poprawić i ewentualnie, jeżeli się zdecydują, to współpracować z nami, to zapraszam serdecznie. Zapiszcie się na grupę, do której możecie dołączyć w linku poniżej. Osobiście się do Was odezwę i osobiście z Wami porozmawiam, na jakim jesteście etapie, jak to u Was wygląda i co byście chcieli osiągnąć oraz jakie są ku temu największe przeszkody, które można po prostu usunąć, robiąc tak pyk, jak klocki domino boom. I to jest bardzo ważne, więc ja za chwilkę rozmawiam tu z moją kolejną osobą, tym razem z Ameryki, z USA, dokładnie zgadza się, pracujemy z osobami ogólnie na całym świecie, dlatego że mamy zasięg ogólnoświatowy. Nie jesteśmy tylko i wyłącznie w Polsce, jesteśmy również za granicą. I nie mamy z tym problemu, no bo wiadomo, co prawda u nas trochę późniejsza godzina, tam będzie godzina 11, u nas jest będzie godzina 17. Także za chwilę zaczynam kolejną rozmowę. Buziaczki. Tymczasem Kaja bawi się z diamentem. <laughs> Tymczasem nasi studenci, słuchajcie, słuchają nas szaleni, nawet w trakcie robienia manicure. Żeby nie było, nie kłamie, patrzcie z usami. No po prostu masakra. Idźcie odpocząć trochę, a nie tylko siedzicie na szkoleniach naszych. <laughs>